Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Na podstawie powyższego diagramu odpowiedz. I podpunkt A. Ile procent ludności Polski mieszka na wsi? Czy jest to mniej, czy więcej niż jedna trzecia liczby mieszkańców Polski? Ok, zaczynamy od tego, że jedna trzecia na zamianę na ułamek dziesiętny to około zero przecinek trzydzieści trzy, ponieważ jest to trzy w okresie. A jak chcemy to sobie zamienić na procent, to wymnażamy jeszcze razy sto procent i otrzymujemy tutaj trzydzieści trzy procent. I jeszcze raz. Ile procent ludności Polski mieszka na wsi? Czy jest to mniej czy więcej niż trzydzieści trzy procent liczby mieszkańców Polski? Wieś mamy na ten kolor, czyli widzimy, że jest to trzydzieści dziewięć przecinek osiem procent. Czyli tutaj byłaby odpowiedź, że ludność mieszkająca na wsi stanowi więcej niż jedną trzecią liczby mieszkańców Polski. B. Czy ludność wsi i małych miasteczek do dwudziestu tysięcy mieszkańców? Czyli mamy wsie i małe miasteczka, czyli ten kolor łącznie, to więcej niż połowa mieszkańców Polski. No połowa mieszkańców Polski to wiemy, że to jest pięćdziesiąt procent, więc my to musimy ze sobą sumować. Zatem mamy trzydzieści dziewięć przecinek osiem. Gdy dodajemy, dodajemy przecinek pod przecinkiem, czyli my to będziemy mieć tak. No i lecimy. osiem dodać dziewięć to jest siedem, jeden dalej i tutaj będziemy mieć dziesięć, dwa, jeden dalej, czyli mamy pięćdziesiąt dwa przecinek siedem procent. Jest to oczywiście więcej niż połowa, czyli tutaj zapiszemy sobie, że ludność wsi i małych miasteczek stanowi więcej niż połowę ludności Polski. C. Ile procent ludności Polski mieszka w dużych miastach? Ponad sto tysięcy. Ponad sto tysięcy mamy tu i tu. Te dwie kategorie mówią nam, że mamy ponad sto tysięcy. Zatem są to te dwa kolory. Musimy to ze sobą dodać. No w sumie tutaj nie musimy zapisywać tych procentów. Ale jak już zapisałam, to niech będzie. dziewięć dodać dwa to jest jedenaście, jeden, jeden dalej. Z tego mamy dyszkę plus osiem to osiemnaście, jeden dalej, dwadzieścia osiem przecinek jeden procent. No i tutaj znów odpowiedź, że dwa przecinek osiem, dwadzieścia osiem przecinek jeden procent ludności Polski mieszka w dużych miastach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.